Dzisiaj zagramy w Gmod chowanego w klimacie F NAF. Zasady są proste. Ktokolwiek stanie się pilpakiem, musi znaleźć wszystkich graczy, zanim skończy się czas. Reszta ma tylko jedno zadanie. Przetrwać i nie dać się złapać. I koniecznie zostańcie do końca, bo tam was czeka teaser mojego największego filmiku na tysiąc subów. Na trzy, cztery. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A ile mamy czasu?
Yy, trzydzieści sekund. Mamy równe trzydzieści sekund na ucieczkę.
Eee, to, to, idę, so- to idę sobie piechotką. Jak się...
Gdzie idziemy, jak myślisz?
Nie wiem.
Ej, słyszę go, słyszę go! Szybko, szybko, uciekaj.
Słyszę go.
O, tu leci, o, tu leci. Szybko, chodźcie, chodźcie, uciekamy, uciekamy! Dobra, musimy być ostrożni, bo... Może być tutaj. O, o ja, ja go słyszałem do góry. O, kurde! O ja... Chodź, chodź, chodź. O, Franek!
Nie!
O, nie, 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 please, please. Ej. E, hej.
Chodź tu, chodź tu na górę.
Chce, chcesz jechać? Dobra, nie. Franek!
Chodź szybko.
Franek, ratuj! Franek, ratuj!
Ej, nie!
O kurde, nie ucieknie. Nie uciekną. Kuba co sobie uciekł tam. Ale, ale go goni. Ja nie wiem, czy on da. O kurde, jest w dupie. Poszedł sobie.
Jest, jest, jak lubus.
Ej, on sobie lata? <laughs> O, nie wiem, gdzie iść. Ej. Pa, idzie, Franek.
Siema. Siema.
Gdzie, gdzie jest? O, Kuba, tu jest.
Siema, siema, siema. Ej, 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 dobrze mnie słychać tak, to?
Czy, idzie, idzie, idzie! Wraca, chodźcie, szybko! O ja. Szybko, szybko, szybko! Dalej, dalej. O kurde. Chodź, wracamy, bo już czternaście sekund. O, uważaj, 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 nie możecie zabić! O tu, o kurde, skacze tutaj. Nie. O nie.
Dobra, trzy, cztery, chodźcie, chodźcie. Nie, idziemy, idziemy windą.
No, a gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Eee, nieważne, no.
Dawajcie do tego pokoju, do tego pokoju tego.
Dalej, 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 dalej! No ale... No wyjdź stąd. No wyjdź stąd! Dzień dobry, witam w Żabce. Czy, czy, mu, czy można pomóc?
Ja panini jedno.
Jedno panini, tak? Pro, proszę, pańskie panini. A poczekaj, nie zabijaj nas, ej! On, on tu je obiad, on tu je obiad, poczekaj, niech zje.
A, to przepraszam, nie wiedziałem, nie wiedziałem. Ale ty nie jesz.
Pańskie panini, pańskie panini.
Ty nie jesz.
Okej, uwaga, tylko gor gorąca.
Ej, Eryk, weź mnie zabił, zabij czymś, bo ja mam, ja mam za dużo życia.
Tylko nie, nie rzuć tego, nie rzuć tego.
Ej, zabij mnie!
<clears throat> Słyszałem.
Uciekłem. Uciekłem.
Kurde, ej, po tym jak zginąłem, to od razu słyszałem jakieś wielkie boom. To wiedziałem, co się stało. O, siedem minut prawie. A ja muszę usunąć te... Co tam się dzieje? O kur... Dobra, uciekam, uciekam, uciekamy. Ci, słyszę go, słyszę go. Chodź, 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 chodź. O kurde, szybko! Szybko, szybko, szybko! Franek, biegnij, z całych sił. O, jasny gwint. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Eee.
O kurde. U, o, o, o. Uuu. Dobra, uciekłem. No nie! No bez takich. Bez takich. Daj mi uciec, please. Chcę szybciej. Dawaj, dawaj. Uuu. Aura, aura. O kurde. <laughs> Jaki debil. Oj. O kurde, nie, nie, please. Jak? Nie, jak, jak? Kuba! Kuba, dobra. Ej, szukałem cię.
Co? Ja się nigdzie nie ukrywałem.
Chłopie, ja miałem taką ucieczkę. Taką ucieczkę miałem swojego życia. Naprawdę.
Gdzie Maksym?
Na dole przy windzie.
Ja coś, ja się słyszałem, jak winda się ruszała.
Właśnie musisz, musisz bardzo słuchać tą grę, jak on idzie, bo słychać jego tłuste kroki. O, Maksym.
Maksym.
Ej, widziałeś go?
Jakby co.
Nie, nie było, nie było.
Dobra, możemy iść do góry albo iść tam. Gdzie idziemy?
Do góry chyba, nie? Albo nie, bo... Nie, on tam jest pewnie, on tam czeka.
To chodźmy. Trzeba sprawdzić. Jezu, widzę go! Widziałem go! Szybko! Nie. Ty śmieciu! Ty śmieciu, nie! O, uciekłem ci. Co to było? Co to było? Co smutne! Nie!
Co?
Nie, nie, no kolego, no. Franklin.
Hej.
O nie.
<laughs> Nie,
Nie ma
Kuba, dasz
to jest,
ucieczki, co?
radę.
to jest, to jest,
No.
to jest
Uuu, dawaj, dawaj, dawaj! Dasz radę.
Nie! Nie uciekaj, maluch.
O kurde, ej, ale on się wczuł. Kuba się wczuł.
On mnie goni.
Kuba się wczuł. Uuuu, co to było?
Widziałeś to?
Widziałem to. Dawaj, dawaj, o kurde. Ale i tak było dobrze, i tak było dobrze. Gdzie? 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 O kurde. <laughs> Wygrałem, wygrałem. Wygrałem.
No.
No trzy, cztery. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tędy.
Jaki jest nasz cel w ogóle?
Przeżyć.
No to możemy kampić.
No ale właśnie nie ma kampienia, czekaj. Halo. O kurde, Kuba. <laughs> Kubuś. Wiesz, możesz coś mówić też, jak chcesz. U uciekaj, uciekaj. O kurde. Nie mogę, nie mogę. <laughs> O, o, o. Szybko.
Nie, nie.
<laughs> Nie mogę, nie mogę uciekać.
Ja ci nie mogę strzelać.
Wiem, bo to trzeba wycelować.
Kuba! Kuba!
O kurde.
Kuba? O, widzę go! Kubuś. O kurde, o Holender. Ojej. Na schodach są. Ej, na schodach.
Ty! Ty zdrajco jeden! Co ty gadasz?
<laughs> Chłopaki. Chłopaki. Oj, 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 nie te chłopaki. Kubuś. Kubuś. Kuba? Oj. <laughs> Dobra, gotowi? Trzy? Możecie wejść do windy.
Zaczynamy.
Trzy, cztery. Idę do was. Idę po was. Wiecie o tym. O, o, oni, oni jeszcze nie wiedzą. Oni jeszcze nie wiedzą. Patrzcie to, patrzcie to. I no co jest? Co jest? Kuba? To, to twój koniec, wiesz o tym. Dam ci pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hello! <laughs>
Jak się...
Kur... Maksym!
No czekaj, czekaj na mnie. Czekaj.
Ojeju! No, co ty próbowałeś? Zabiję cię za to. Wiesz o tym, zabiję cię za to.
Mam twoje selfiaki.
O, dzień, dzień dobry, dzień dobry. Może pan włączyć windę.
Dzień dobry, dzień dobry. Na które piętro jedzie?
Jak panu mija dzionek?
Na no, bardzo dobrze panu.
Dobrze? No, dobra. Bo mi się tak...
O, fajnie, do widzenia.
Mi tak średnio. Do widzenia. Czemu tu jest kamera? Ej, halo, proszę pana, niech pan się wytłumaczy, dlaczego tam jest ta kamera.
<laughs> Ej, no co to jest?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma wytłumaczenia.
Co robimy? Właśnie.
Nie podoba mi się ta gra.
Właśnie. Siema.
Hej.
Siema, co robimy?
Ej, bo... Ej, <laughs> czekaj. Zanim mnie zabijesz, mogę coś zrobić?
Co?
No czekaj, ale nie, nie wyjdę, nie wyjdę stąd, okej?
No, no, no.
Coś innego.
No.
Czekaj.
Mhm, mhm. No ja ze spokojem mam czas. Co to jest? Aha.
Czekaj. Ale nie wyjdę, nie wyjdę.
No, no dobra, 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 dobra.
Zrobię coś innego.
Nie, bo wiesz, bo tro trochę to wygląda, jakbyś się tak trochę spinał tam. Mam dosyć. Pięć,
Chwila, chwila!
cztery, trzy, dwa. O, o ty śmieci mały. Nie, nie, Maksym. Szybko, szybko. O, ty mały skamerze. A, Kuba! Gdzie jest Kuba? Gdzie Kuby? <laughs> Dobra, i teraz oczekiwany teaser. Ale zanim przejdziemy do teasera, chcę wam tylko podziękować za oglądnięcie do końca i zachęcić was do subskrypcji. Bardzo by mi to pomogło i zachęciłoby mnie, żeby nagrywać więcej takich filmików.